Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Dziś porozmawiamy na temat radiestezji, a dokładnie rzecz biorąc na temat różdżkarstwa. Tutaj mam w ręku różdżkę. Eee, o, to jest przyrząd do pomiaru promieniowania różnych cieków wodnych na przykład. Z tego, co orientowałem się, to jest parę rodzajów różnych właśnie e, tych różdżek. Są albo tak zwana różdżka hiszpańska, którą trzyma się w dwóch rękach, jedną ramię w jednej ręce, drugie w drugiej. One tak w przypadku wejścia na ciek wodny zachodzą na siebie i te, wtedy wskazują jeden brzeg. Kiedy się przechodzi dalej, to wskazują drugi brzeg. No i właśnie teraz, na jakiej zasadzie to działa, bo przecież jak to mówi nauka, radiestezja jest paranauką i nigdy nie zostało to udowodnione, że, że może to być skuteczne, że może to działać. I jak wiemy, jak czytamy tutaj z różnych źródeł i dokumentów, to metody radiestezyjne nie są powtarzalne i właśnie z tego powodu nie są uznawane za naukę. Ale niemniej jednak, czego nauka też nie potrafi wyjaśnić i udowodnić, zjawiska radiestezyjne często trafiają się w jakiś sposób, można odkryć. I właśnie dzięki temu wiele osób zapisanych do cechu rzemiosła, gdzie wiadomo zdaje się egzaminy przed komisją radiestezyjną, potrafi takie cieki wodne określić. Na jakiej zasadzie, drodzy Państwo, no za chwilę się też przekonamy. Ja miałem do czynienia z radiestezją bardzo krótko, bo na przełomie pół roku na paru zajęciach znanego polskiego radiestety Leszka Mateli, który pochodzi z Białegostoku, bardzo serdecznie go pozdrawiam, jeżeli będzie może to oglądał. Miałem właśnie zajęcia tam, które pozwoliło mi zweryfikować, zweryfikować to, że kiedy się używa takich elementów, rzeczywiście można coś odczuć. Odczuwa się pewne subtelne sygnały, subtelne informacje, które jak wskazują i jak odczytują radiesteci, właśnie to są te subtelne informacje, które pomagają zlokalizować i wskazać, gdzie znajdują się na przykład negatywne promieniowania cieków wodnych. Taka różdżka, ta, którą mam tutaj w ręku, to jest różdżka dwuramienna. Ona jest, składa się z metalowego, dwóch metalowych drutów. E, otoczona jest takim plastikowym rurką.
którą na, która jest nałożona na te druty. I tutaj jest tak zwany świadek. Ten świadek ma na celu, na przykład, ojej, ja tutaj tego nie otworzę, teraz nie zdejmę, ale do środka tego świadka dodaje się na przykład kroplę wody. No niestety nie jestem w stanie teraz tego zdjąć. Dodaje się tutaj do środka wody, to jest zdejmowane, nakłada się, żeby właśnie podobno mogło to rezonować i, i, i odczuwać. Wiele lat temu przeprowadzano doświadczenie, które miało na celu zweryfikowania tutaj pracy radiestetów i w pomieszczeniu doświadczalnym pod podłogą, gdzie ustawiono wodę, rurę z wodą, osoby, które się zgłosiły, a było ich bardzo, bardzo wielu, miały za każdym razem ocenić, oszacować i potwierdzić, gdzie znajduje się ta rura, która przed każdym kolejnym badaniem była przesuwana w inną część tego pomieszczenia. Jak się okazało, to no niestety te badania nie były potwierdzalne. Jak się okazało, to w każdym miejscu można było zaznaczyć, każda osoba, która przychodziła po raz kolejny, wskazywała inne miejsce. W związku z tym wychodziło na to, że było to doświadczenie zupełnie nietrafne i, i tak naprawdę gdyby można było wejść, oszacować, to by można było powiedzieć, że to jest na chybił trafił. No i tak to właściwie działa. Jakie jest moje zdanie na temat radiestezji? Otóż no, ja rzeczywiście odczuwam, o ile nie odczuwam za pomocą wahadełka, nie potrafię się tym urządzeniem, tym elementem pomiaru radiestezyjnego posługiwać. Tak, o tyle różdżka rzeczywiście wskazuje mi tutaj różne takie siły i emanacje. Co to takiego jest, to dokładnie nie potrafię określić, ale czytając pewne różne tutaj poradniki i rozmawiając właśnie z, radi- z radiestetami, to wynika z tego, że właśnie tak wygląda pomiar i odczyt promieniowania na przykład cieków wodnych. Dlatego jak jestem też tu na takim terenie, mimo że jest tutaj mnóstwo ludzi, którzy sobie dzisiaj tego pięknego popołudniowego, popołudniowo-sobotniego dnia sobie spacerują, to postaram się pochodzić sobie tutaj po tym terenie z tą różdżką. Jeszcze jak posługiwać się taką różdżką? To jest rzeczywiście specyficzna sprawa, bo różdżka ta musi być w sposób utrzymana w sposób napięty. To znaczy tak, żeby minimalne mm, Nie, nie unosiła się byle kiedy w dół lub w górę, ale żeby była podatna na właśnie te czynniki, jak to mówią radiesteci, promieniowania, na przykład cieku wodnego. Więc ja to zwykle używam w ten sposób, że napinam to, to tak, można to zobaczyć w ten sposób. No jest to kwestia przyzwyczajenia, bo zapewniam Państwa, że na samym początku, kiedy tego używamy, to tego tak naprawdę bardzo trudno jest utrzymać w takiej pozycji. No, kiedy już się dłużej, no bo może być o coś takiego i w twarz, cyk, cyk, lub w dół. <laughs> No i teraz co? Ja sobie tutaj założę e, fragment, jakąś przestrzeń i będę sprawdzał, czy gdzieś na tym terenie znajduje się rzeczywiście jakieś promieniowanie cieku wodnego. Drodzy Państwo, więc teraz rzucam intencję, która ma na celu właśnie sprawdzenie, czy w danym miejscu jest tutaj gdzieś ten ciek wodny. Będę się starał nie zwracać uwagi na tych ludzi, którzy na mnie patrzą. I teraz staramy się, o, staramy się przejść. Drodzy Państwo, ja jestem zmartwiony, bo w tym fragmencie, który tutaj chodziłem i sprawdzałem, wody nie ma. Albo przynajmniej moje te badania nie wyszły. Wręcz przeciwnie, zerwał się wiatr i zaraz pewnie woda spadnie nam z nieba. Dlatego muszę się bardzo szybko stąd ewakuować. Niemniej jednak na podsumowanie tego spotkania nie odrzucałbym zupełnie tej metody, bo przekazywana z dawien dawna, przecież radiestezja odkryta dwa i pół tysiąca lat przed naszą erą w Chinach, gdzie to właśnie były początki radiestezji. Potem starożytny Egipt, gdzie radieste-, radiestezją zajmowali się no, wyjątkowi i wtajemniczeni kapłani i osoby, które mogły się tym właśnie zaszczytnym rzeczą zajmować.
Pójdźmy wiele, wiele lat do przodu. Co się może okazać, że jeżeli w jakimś momencie zabraknie prądu, przecież to nie tylko w dzisiejszym, w dzisiejszym najszybciej znajduje się wodę za pomocą różnego rodzaju tutaj re, re, rezonansu i e, wnikania w głąb ziemi, tak? Ale przecież to wszystko jest i działa za pomocą prądu. Jeżeli kiedyś w przyszłości tego prądu może nam zabraknąć, to kto wie, czy powrócenie do takich prostych metod badania i sprawdzania promieniowania okaże się niezastąpioną rzeczą. Dlatego nie skreślajmy metod, które od tak wielu lat były praktykowane. A nim zakończę ten odcinek, przechodząc tutaj z parku, zatrzymałem się na chwilę, bo jest ciek wodny, czyli mała rzeczka, która przepływa tutaj. I chciałbym Państwu pokazać, jak rzeczywiście różdżka działa i okazuje się, że ja też mam te pewne właściwości, które za chwilę Państwu zademonstruję, jak wygląda, kiedy reaguje różdżka. Tu jest jeden brzeg. O, jak widzimy, tutaj jest drugi brzeg, czyli ta rzeczka właśnie w tym miejscu, e, odległość około jednego metra. I tak to mniej więcej, drodzy Państwo, wygląda. Bardzo Państwu dzisiaj dziękuję za uwagę.